Witam Cię bardzo serdecznie. Dzisiaj przedstawię Tobie książkę, którą pierwszy raz przeczytałem, pożyczając od mojego przyjaciela. Tytuł mnie zaintrygował. Najbogatszy człowiek w Babilonie. Babilon zawsze mi się kojarzył z bogactwem i, co najważniejsze, z mądrością. Ta książka utwierdziła mnie i uświadomiła mi, że bogactwo równa się mądrość. Musisz zdobyć mądrość, żeby móc utrzymać bogactwo, ponieważ są osoby, które zdobywają bogactwo, ale też je tracą. Na pewno znamy, każdy z nas zna takie osoby. I problem, który tam mógł, nie musiał, ale mógł się pojawić, to jest właśnie nieumiejętność zdobycia bogactwa, nie dojście z poziomem świadomości do poziomu, na którym utrzymalibyśmy to samo bogactwo. I teraz tak, trzy najważniejsze rzeczy z tej książki, dla mnie osobiście. Po pierwsze, odkładaj dziesięć procent swoich dochodów. Najpierw, czyli zanim dostajesz pieniądze, zanim wydasz na cokolwiek, zanim opłacisz jakikolwiek rachunek, po prostu odłóż dziesięć procent. Na konto, do skarpety, do szuflady, gdziekolwiek, byle to było komfortowe dla Ciebie. Zawsze odkładaj dziesięć procent. Jest to nawyk. Jak nauczysz się tej prostej czynności, nawet jeżeli na początku to są niewielkie kwoty, nawet to, jeżeli to jest kilkadziesiąt albo sto kilkadziesiąt złotych, to zauważysz, jak Twój majątek rośnie. Dostajesz pieniądze i je wydajesz. Rzadko Twój majątek rośnie, ponieważ nowy komputer czy nowa suszarka nie są w moim mniemaniu majątkiem. Natomiast jeżeli odkładasz od razu dziesięć procent, to uwierz mi, lub najlepiej sprawdź samemu, nie będziesz czuł się biedniejszy. Praktycznie nie zauważysz tej różnicy, tych dziesięciu procent. Jest to niesamowite doświadczenie, ponieważ ja nie mogłem w to uwierzyć, dopóki tego nie sprawdziłem. Do czego zachęcam także Ciebie. Gdy odłożysz te dziesięć procent i będziesz odkładał systematycznie, po pewnym czasie uzbierasz pewną kwotę pieniędzy. Zainwestuj ją mądrze. Co to znaczy mądrze? W interes, na którym się znasz i który rozumiesz. Jeżeli powierzysz komuś pieniądze, nie nauczysz się niczego. Jedynie co możesz wyciągnąć z takiej lekcji, to to, aby powierzyć tej osobie więcej, albo żeby nie powierzyć już więcej pieniędzy tej osobie. Najważniejsza rzecz, inwestuj w coś, na czym się znasz i co doskonale rozumiesz. Trzecia rzecz, moim zdaniem torpeda. Moim zdaniem torpeda szczególnie w dzisiejszych czasach. Mamy mnóstwo doradców, którzy tak naprawdę sprzedają produkty i zarabiają na nich obojętnie, czy będzie to Twój sukces, czy Twoja porażka. Mówię tutaj o wielu instrumentach, na pewno sam znasz co najmniej kilka. Pamiętaj o tym, aby słuchać rad osoby, która jest dobra w tym, co robi. Tak? Która jest dobra w tym, co robi. Jeżeli Chcesz kupić coś od świetnego, wyśmienitego sprzedawcy i on ci mówi, że to jest najlepsza rzecz dla ciebie, zapytaj się, słuchaj, pokaż mi, ile ty w tym interesie już masz zainwestowanych pieniędzy. Nagle okazuje się, że niewiele, albo mniej, albo nic. Czy od takiej osoby niczego się nie możesz nauczyć? Oczywiście, że się możesz nauczyć, ale nie w co inwestować, tylko jak sprzedawać. Innymi słowy, murarza, od murarza nauczysz się, jak murować. Od murarza nauczysz się, czy dana cegła jest dobra, czy nie. Natomiast, natomiast innymi tematami nie idź do murarza, bo nawet w swojej dobrej wierze wprowadzi po prostu ciebie w błąd. Dlatego najważniejsza rzecz, jeżeli słuchasz czyjejś rady, to najpierw sprawdź, jaki ktoś ma efekty w tym, co doradza tobie. Podstawa i fundament. Bardzo tobie dziękuję za obejrzenie tego wideo. Pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Marcin Matuszewski, Salomon Smarts kropka p l.